Witaj, witaj kochany człowieku. Dzisiaj już piąty odcinek z naszej serii Bohaterowie Wiary. Uczymy się w tej serii, jak naśladować tych, którzy umieli wierzyć. Tych, którzy opierali się na Bogu, którzy Bogu ufali. Skąd tą wiarę brać, jak uczyć się od nich. O tym właśnie rozmawiamy w kolejnych odcinkach. Zapraszam Ciebie serdecznie. Dzisiaj będziemy mówili na temat Sary. Teraz Sara, bohaterką wiary. Sara kojarzy się mi z piękną kobietą, która stała u boku Abrahama, która była jego życiową partnerką, gdzie on ją bardzo kochał, ona kochała jego i wydaje mi się, że to małżeństwo było takie, no, można powiedzieć, współczesne trochę pod tym względem, że Sara miała dużo do powiedzenia w tym związku. Abraham traktował ją jednak inaczej niż po prostu jakieś tam kobiety, ponieważ była ukochanką jego serca, więc również z nią rozmawiał, pertraktował, można powiedzieć, ustalał pewne rzeczy wspólnie. Nie trzymał jej taką krótką ręką, że tak powiem, jak to bywało za tamtych czasów. Nie był to taki czysty patriarchalny styl, tylko jednak bardziej partnerski. Ale Sara również kojarzy mi się z tym momentem, kiedy się zaśmiała. Jakoś trudno jest nie myśleć o tym zdarzeniu właśnie w kontekście wiary, w kontekście oczekiwania na potomka, który w przypadku Abrahama i Sary był. Kiedy uwierzyli Bogu, że da im syna, ale jednak Sara, kiedy usłyszała, że za rok będzie już piastowała w swoich rękach syna, kiedy usłyszała to od samych aniołów, a być może nawet od samego Pana, to się zaśmiała. Ten śmiech był śmiechem zwątpienia, ale pomimo tego Bóg jej pobłogosławił, urodziła syna i nazwana jest matką wszystkich wierzących. I uznana została również za bohaterkę wiary. Została tutaj wymieniona. Przeczytamy o tym w 11 rozdziale listu do Hebrajczyków. Tym razem 11 i 12 werset. Przez wiarę także sama Sara, mimo podeszłego wieku, otrzymała moc poczęcia potomstwa i urodziła, gdyż za wiernego uznała tego, który obiecał. Dlatego z jednego człowieka, i to obumarłego, zrodziło się potomstwo tak liczne, jak gwiazdy niebieskie i jak niezliczony piasek na brzegu morza. Tak więc czytamy tutaj, że Sara poprzez wiarę otrzymała moc poczęcia. Tak? Przez wiarę, gdyż uznała wiernego tego, który obiecał. Bóg sam pofatygował się do Abrahama i miał z nim społeczność wraz z dwoma aniołami.
Ponieważ był jego przyjacielem i chciał osobiście poinformować go o tej dobrej nowinie, że Sara będzie miała dziecko, że w końcu nadszedł ten moment, tak, to jest ten moment, kiedy obietnica się wypełni. I Sara uwierzyła. No właśnie, i teraz <laughs> jak to uwierzyła, skoro się zaśmiała? Wiecie, to jest niezwykłe, że Bóg inaczej patrzy niż człowiek. My czasami patrzymy na różne nasze potknięcia i myślimy sobie, no tak, jestem taki niedoskonały, tutaj mi się noga poślizgnęła, tam, tutaj głupio zrobiłem, tu zgrzeszyłem. I wydaje nam się, że to już zmienia również Bożą optykę patrzenia na nas. Że już Bóg inaczej patrzy na nas, myśli sobie, no tak, on mnie rozczarował. To był taki dobry chłopak, ale zrobił coś takiego, no coś mu poszło nie tak. I ponieważ my tak patrzymy na ludzi, my tak patrzymy na siebie samego, to myślimy, że Bóg również tak postępuje, że On zmienia zdanie, że On zmienia o nas opinię tylko dlatego, że czasami zrobimy coś nieodpowiedniego. Owszem, Sara <laughs> nie powinna się była zaśmiać w tym momencie, ale równocześnie to, że się zaśmiała, nie świadczy o tym, że była jakaś zbuntowana, że była niewierząca, że nie kochała Boga, że nie wierzyła Bogu, że nie była Mu posłuszna. Po prostu w tym miejscu swojego życia zachowała się nieodpowiednio, nie wykazała się jakimś oczekiwaniem, nie rozeznała tego, kto do niej mówi być może. No tak, miała wpadkę, krótko mówiąc, jakąś życiową wpadkę, która tak naprawdę była bez znaczenia. Oprócz tego, że o tym wiemy, możemy się zastanawiać, dlaczego o niej czytamy, dlaczego w ogóle jest wspomniana. Może właśnie dlatego, żebyśmy wiedzieli, że Bóg nie powołuje ludzi idealnych, że Bóg nie daje obietnic ludziom idealnym, że to wszystko, co jest napisane w Biblii, jest po to napisane, żebyśmy mieli pociechę, żebyśmy mieli zachętę, że Sara była normalną kobietą, która miała swoje słabości, która była być może zmęczona tym czekaniem, była już starą kobietą, była rozczarowana tym, że nie mogła urodzić dziecka. W tamtych czasach to było coś okropnego. Cała jej jakby życiowa wartość, misja były zaprzepaszczone, tak? Ponieważ nie mogła urodzić dzieci. Była lekceważona również przez swoje niewolnice. Czuła się niepełnowartościową osobą. Czuła, że nic nie dała światu. I była zmęczona. I wiedziała też, że Bóg obiecał, ale to się przeciągało. Dlaczego Bóg nie działał? Dlaczego nie zadziałał wcześniej? Przecież miałaby więcej sił. Mogłaby więcej dać swojemu dziecku. Skoro Bóg obiecał, a Abraham i Sara już byli starzy w momencie obietnicy, to dlaczego Bóg zwleka? Jaki jest w tym cel? Nie było tutaj jakiegoś logicznego wytłumaczenia. Ale to, że Sara tak zareagowała i to, że my czasami również wykazujemy się brakiem wiary, nie oznacza, że nie idziemy za Bogiem.
Kiedy idziesz za Bogiem, to masz różne momenty, potykasz się, masz chwilę załamania, być może nawet jakiejś depresji, być może jakiegoś wycofania, wątpliwości, zmęczenia, obciążenia. Masz czasami wszystkiego dosyć i chcesz to zostawić. I Bóg w tym wszystkim ani ciebie nie potępia, ani nie zmienia o tobie zdania. Nadal jesteś wierzący. I Sara nadal jest w 11 rozdziale listu do Hebrajczyków, jest uznana za matkę wszystkich wierzących, za tą, która uwierzyła i przez to jakby popchnęła całe dzieje do przodu, ponieważ dzieje Izraela mogły się w ogóle wydarzyć właśnie dlatego, że Sara pomimo wszystko uwierzyła. To, że się zaśmiała, to nie znaczy, że nie uwierzyła, nie wybrała tej najwłaściwszej drogi. Osobiście mi to bardzo pomaga, dlatego że w wielu dziedzinach swojego życia czuję się taka bezpłodna. Czuję, że nie zaszło coś, co być może zaszłoby, gdybym była bardziej posłuszna, bardziej poświęcona, nie wiem, pilniejsza, bardziej zdyscyplinowana, gdybym umiała rozmawiać z ludźmi, gdybym nie była taka, nie wiem, skupiona na swoim, czy ambitna, gdybym umiała odpuszczać, gdybym umiała być bardziej cierpliwa. Wiecie, jest dużo takich rzeczy, których żałuję. I też jestem zmęczona sama sobą, że jestem taka właśnie niedoskonała. Wydaje mi się, że Bóg tak wiele mi dał, a ja tak mało daję z siebie. Jednak historia Sary jest bardzo budująca. Bóg nie patrzy tak jak człowiek, Bóg patrzy na serce, Bóg nie patrzy na pomyłki, potknięcia, Bóg patrzy, na jakiej drodze jesteś. Jeżeli tą drogą jest Chrystus, jeżeli ty idziesz za Bogiem, ponieważ wybrałeś taki kierunek życia, a nie, że w tym momencie akurat idziesz, dlatego, że Bóg patrzy na całą drogę, a nie patrzy na jakiś wycinek i na podstawie tego wycinka twojego życia ciebie ocenia. Tak robią ludzie. Potrafią odrzucić największe autorytety tylko dlatego, że komuś się poślizgnie gdzieś noga. Już nie jest idealny. Już nie chcą takiej osoby słuchać. Już zrywają kontakty albo już zaczynają mówić złe rzeczy o tej osobie. Tak robią ludzie, ale tak nie robi Bóg. Dlatego z jednego człowieka, i to obumarłego, zrodziło się potomstwo tak liczne, jak gwiazdy niebieskie i jak niezliczony piasek na brzegu morza. Cieszy mnie to, że ten werset jest umieszczony zaraz po opisie wiary Sary, a nie Abrahama. Wiele osób tutaj uważa, że jest to podsumowanie życia Abrahama. Ja myślę, że to jest podsumowanie życia Sary, dlatego że to Sara była bezpłodna. Ona była obumarła, jeśli chodzi o swój wiek, ale również jeśli chodzi o swoje zdolności rozrodcze, można tak <laughs> powiedzieć brzydko. Ona była w pewien sposób martwa, bo nie mogła wydać siebie z życia. I teraz, kiedy przekładamy to na swoje życie, Możesz tak widzieć siebie, że jesteś bezpłodny w pewnych dziedzinach swojego życia, że nie umiesz wydać owocu, że nie umiesz właśnie być takim błogosławieństwem dla innych, tak? Bo dzieci to jest błogosławieństwo. Że nie umiałeś wydać tych duchowych dzieci. Być może nie umiesz opowiadać o Bogu, nie umiesz prowadzić innych do Jezusa, nie umiesz ewangelizować. Być może nie umiesz nawet zadbać o swoje biologiczne dzieci, tak żeby były szczęśliwe, tak żeby były na dobrej drodze, tak nie umiałeś tego zrobić. Być może czujesz się bezowocny w jakiejś innej dziedzinie swojego życia. W tym wszystkim Bóg mówi, <laughs> że potrafi z obumarłego człowieka wyprowadzić nie tylko jedną osobę, nie tylko jeden owoc zrodzić, ale wyprowadzić potomstwo tak liczne, jak gwiazdy na niebie i piasek. To jest coś niesamowitego, że z powodu tego jednego dziecka, tego Izaaka, dziecka obietnicy, dlatego, że on się urodził, później poszła cała historia dziejów Izraela, ale również tego duchowego Izraela, którym my jesteśmy. Tych wszystkich wierzących, którzy naśladowali wiarę Sary i wiarę Abrahama. Tak więc myślę, że Sara w tym całym rozdziale 11 symbolizuje taką osobę, która jest bezsilna, bezpłodna, bez możliwości. W tamtych czasach również kobieta nie miała nic do gadania, że tak powiem, nie była decyzyjna, była uzależniona od mężczyzny. Ktoś, kto jest po prostu w tak zwanej czarnej dziurze. A pomimo tego, że uwierzyła w coś, co się nie mieściło w głowie, żeby tak stara kobieta mogła urodzić, uwierzyła, urodziła i od tego dziecka potem poszła cała, można powiedzieć, plejada kolejnych pokoleń, tysiąca, milionów ludzi, którzy uwierzyli. Tak więc nie ma tak czarnej dziury, w której mógłbyś być, żebyś był bezsilny, dlatego że zawsze możesz wierzyć, możesz uczepić się Bożej obietnicy i powiedzieć: Boże, ja tego nie puszczę. Nawet jeżeli czasami wątpię, nawet jeżeli czasami mam różne myśli, to i tak będę się trzymał tej obietnicy, aż zobaczę narodziny mojego dziecka, aż zobaczę, że Ty zmieniasz tą moją bezpłodność na obfitość, na wiele pokoleń, które się ze mnie urodzi. Okej, ciekawa jestem, jakie są Twoje wnioski po przeczytaniu tych wersetów i w jaki sposób Sara Ciebie inspiruje do tego, by prowadzić życie pełne wiary. Nie przejmować się różnymi porażkami chwilowymi, słabościami czy wątpliwościami nawet, które mamy w głowach, ale żeby pomimo wszystko wierzyć i czekać i zobaczyć wypełnienie obietnicy? Czekam na Twoje komentarze i zapraszam Ciebie już za tydzień. Kolejny odcinek z tej serii. Do końca wakacji wyrobimy się z 12 odcinkami. A jutro już kolejny odcinek również Przebudzenia 5 rano, na który również Ciebie bardzo serdecznie zapraszam. Z Panem Bogiem. Pa, pa.